Pull up na scenie, słucha mnie całe plemię.
Lubię dobre kanapki, bardzo dobre są też grahamki.
Chciałbyś poczuć się jak gwiazda, dostałeś uczucie pod tytułem rozgwiazda.
Lubię dobre kanapki, bardzo dobre są też grahamki, grahamki, grahamki,
Grahamki, grahamki, grahamki, Lubię dobre kanapki, bardzo dobre są też grahamki.
grahamki.
Jem znowu kanapki, bo nie lubię sałatki. Lubię dobre kanapki, bardzo dobre są też grahamki. Jem znowu kanapki, bo nie lubię sałatki. Znowu jem z serem. M, M. Znowu jem z serem. Cheddar, cheddar, cheddar. Cheddar, dobry ser, kanapka ma swag. Swag, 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 swag. Piosenka bez przekazu, kanapka jest z parmezanu. Co? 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 Lubię dobre kanapki. Bardzo dobre są też grahamki. Jem znowu kanapki, bo nie lubię sałatki. Lubię dobre kanapki. Bardzo dobre są też grahamki. Jem znowu kanapki, bo nie lubię sałatki. Znowu jem z serem. M, M. Znowu jem. Tym razem nie z serem, tylko wędliną. Lubię dobre kanapki. Bardzo dobre są też grahamki. Jem znowu kanapki, bo nie lubię sałatki. Lubię dobre kanapki. Bardzo dobre są też grahamki. Jem znowu kanapki, bo nie lubię sałatki. No popatrz. On nie ma wody, może mu damy albo mlyn udar. A, a, może mu damy albo mlyn udar, dlatego że co gorsze jest od udaru. Jedynie śmierć gazowana, woda nie gazowana, mikrofalówka i jeszcze trzy lodówki gazowana, woda nie gazowana. Może być też woda, woda mineralna, jabłko to mega, owoc tak samo banan. Tak, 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 mega tak, tak, Asgar robi tik tak, Asgar robi tik tak, Asgar robi tik tak, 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 tak. Jem znowu kanapki, nie sałatki. Kanapka z serem, kanapka z parmezanem, którego naprawdę nie lubię i uwielbiam i nie lubię.